Dzień dobry, dzisiaj kilka słów o frytkownicy z Lidla firmy Silvercrest. Mam tutaj dwie wersje tej frytkownicy. Obydwa urządzenia prezentują się bardzo ładnie, są niewielkich rozmiarów, więc nie zajmują dużo miejsca i pracują bardzo cicho. W tych frytkownicach co prawda nie przygotujemy posiłku dla więcej niż dwóch osób, ponieważ nie mają dużej pojemności kosza w środku, ale taką ilość przygotujemy znacznie szybciej niż w piekarniku. Tam musimy doliczyć również czas nagrzania tego piekarnika. Jedzenie z frytkownicy wychodzi naprawdę bardzo dobre, chrupiące na zewnątrz, a w środku soczyste. Jedynym minusem tej frytkownicy, jakiej się doszukałam, to jest niestety ta zbyt mała pojemność, więc jeśli planujecie przygotowywać jednorazowo posiłki dla większej ilości osób, to warto poszukać czegoś większego. Ale frytkownicę beztłuszczową jak najbardziej polecam, ponieważ przygotujemy jedzenie bez dodatku tłuszczu lub używając naprawdę bardzo małej ilości, a zarazem przygotujemy wszystko szybko i bardzo smacznie. Czas pieczenia takiego całego kurczaka to około 1 godziny. Ze względu na jego wielkość musimy tylko parę razy go obrócić w ciągu pieczenia, żeby w środku był wszędzie równo dopieczony. A przygotowanie frytek zajmuje 15-20 minut.